Zakaz opuszczania domów we Włoszech już od 9 marca. Można wykonywać tylko najpilniejsze sprawy. Jak radzą sobie mieszkańcy Vasii? Jak nasza przyjaciółka Alessia ocenia sytuację?
Qua in Vasia la situazione è abbastanza tranquilla per il momento, non ci sono casi segnalati
W tej chwili w Vasii jest spokojnie. Nikt nie zachorował. A jak mieszkańcy widzą skutki?
Però ci vorrà un po' di tempo ancora, non è che fra una settimana usciamo tutti per le strade.
To zajmie jeszcze trochę czasu. Potrwa jeszcze parę tygodni. W sąsiedniej miejscowości Prela Castello rośnie nadzieja.
Perché in effetti poi alla fine sono già 15 giorni che siamo tutti rintanati, quindi per forza di cose deve andare a scendere.
Minęły już ponad 2 tygodnie, liczba zarażonych spada. Jak wszędzie cierpi również gospodarka. Okolica żyje również z turystyki. Jeśli chodzi o turystykę, będzie ciężko.
Bezüglich des Tourismus ist es schwierig.
Czekamy, jesteśmy na stand-by. Na próżno szukamy odpowiedzi, możemy tylko zgadywać.
Vedrai che prima del mese di maggio sarà molto difficile.
Do maja nic się nie zmieni. Będzie trudno. Vasia, podobnie jak całe Włochy, czeka. Zakaz wychodzenia z domu ogłoszono 3 tygodnie temu. Wszyscy podejrzewali, że tak się stanie. Nawet w drodze na zakupy spotykamy tylko kilka osób.
Se non cambiamo vita, tra qualche mese ritorna.
Jeśli nie zmienimy naszego trybu życia, wirus może wrócić za kilka miesięcy.
È una buona lezione per l'umanità.
To dobra lekcja dla ludzkości.
Abbiamo voluto tutto, anche l'impossibile.
Chcieliśmy wszystkiego, nawet niemożliwego, ale nie jesteśmy w stanie walczyć z niewidzialnym wrogiem.
Siamo in grado di lottare contro l'invisibile.
Vasia ma długą historię. Wielu urlopowiczów przyjeżdża od dziesięcioleci. Wielu z nich, tak jak my, kupiło tu domy. Drzewa oliwne dominują krajobraz. Jego uroda sprawia, że izolacja jest znośna.
E come puoi vedere c'è tanta campagna, quindi anche le persone hanno uno sfogo all'esterno, possono andare nell'orto, possono andare a tagliare l'erba, a preparare per la raccolta delle olive, e quindi sono impegnati.
Jak widać, wszędzie coś się uprawia. Ludzie mogą wyjść do ogrodu, porąbać drewno, zająć się oliwkami, przygotować wszystko na następne zbiory. Zawsze jest zajęcie. Alessia wysyła nam zdjęcia, które zrobiła. Wydaje się, że jesteś w raju. Rajskie powinny być następne zbiory. W tej chwili życie codziennie wygląda jednak inaczej. Augusto, mąż Alesji, wraca do domu. Za mało pracy.
Ci metteranno in cassa integrazione, forse.
Augusto zrobił dla nas także parę zdjęć. Pracuje dla firmy kontrolującej autostradę. Zdjęcia mówią same za siebie.
Sono tutti preoccupati.
Wszyscy są zaniepokojeni. Sytuacja jest poważna.
Spaventa.
Penso che dovremo rimanere ancora chiusi in casa, avevano parlato del 3 di aprile come fine, e invece pensano già di allungarla dopo il 15 di aprile.
Myślę, że będziemy musieli zostać w domu jeszcze przez chwilę. Powiedziano, że tylko do 3 kwietnia, ale już zakaz jest przedłużony do 15 kwietnia. W szpitalu w Imperii są chorzy, oznacza to, że musimy trzymać się tego, co nakazuje rząd.
Però ci sono dei casi anche giù a Imperia, quindi bisogna usare molta prudenza e rispettare tutte le regole che ci dicono.
Powrót do codziennego życia zajmie nam na pewno jeszcze trochę czasu.
Quindi sarà ancora lunga, dovremo ancora un po' aspettare prima di tornare alla normalità.
Martwią się również mieszkańcy Prela Castello. Co będzie po zakończeniu zakazów?
Però se adesso che scendendo, ale, tutti quanti le festa, magari ce n'è ancora.
Teraz, gdy liczba spada, wszyscy będą świętować.
No,
Nie, ludzie boją się.
Voi avete anche sto
Noi all'inizio non avevamo
Na początku nie byliśmy tak przestraszeni, ale przy tak wielu zmarłych zaczynamy się martwić.
contagi, adesso abbiamo paura e facciamo più attenzione. Cina adesso ci sono
Również w grupie Małgorzata Klaus.
Poi magari le ricadute.
Ma io di Cina non credo niente.
No, no, secondo me non ce l'hanno detto.
Nie wierzę Chińczykom.
Io non credo né una parola
Ja też nie. Nie powiedzieli, ile umarło.
L'altro giorno
Nie wierzę ani jednemu słowu.
no, aspetta, sulla 7 c'era una trasmissione, dicevano che in teoria, che in base a quello che hanno detto dovrebbero essere 21 milioni di morti.
Na kanale 7 powiedzieli, że powinno być dużo więcej zmarłych, parę milionów. Oprócz gorących dyskusji, Małgorzata zajmuje się także wynajmem domów wakacyjnych swoich włoskich przyjaciół. Wiele zainwestowali, aby zaspokoić potrzeby gości. Teraz domy stoją puste, na czas nieokreślony. Łazienka została niedawno odnowiona. Sezon wyglądał naprawdę dobrze do lutego. Potem zaczęły napływać odwołania. Powoli nadchodzą pierwsze ostrożne rezerwacje dotyczące późnego lata lub jesieni. Jak będzie się rozwijał sezon, także dla właścicieli, trudno przewidzieć.
Also Ostern können wir ja eh vergessen.
Możemy zapomnieć o Wielkanocy.
Es wird niemand kommen.
Nikt nie przyjedzie.
Und klar, es ist so, dass die Leute, die hier die Häuser vermieten, das ist nicht deren einzige Einnahmequelle, aber es ist eine wichtige Quelle.
Wiadomo, że wynajmowanie domów nie jest jedynym źródłem dochodów mieszkańców, ale jest ważnym źródłem. Jeśli wygaśnie, każdy będzie miał problem.
Und wenn die wegfällt, haben alle ein Problem.
To, co zostało pięknie odrestaurowane w ostatnich latach, nagle staje pod znakiem zapytania. To wczasowicze przynosili wioskom nadzieję i pieniądze. To była wymiana, obopólna korzyść. Corrado Provenzano, były mistrz motocrossu z Wazji, jest nieco bardziej optymistyczny.
Sicuramente prima di tutto apriranno a chi lavora, specialmente nelle fabbriche, nella produzione vera e propria, no?
Przede wszystkim ponownie otworzą rynek pracy, fabryki. Musi tak być, aby gospodarka znów zaczęła działać. Potem ruszy reszta, ale to zajmie trochę czasu.
Apriranno per chi fa andare avanti l'economia e poi piano piano anche per gli altri, però la cosa sarà abbastanza, abbastanza lunga.